Zarazek, poranek, szkapa i dzbanek, tak to jest Zarazek. Witam, jestem Zarazek2000, a to jest kolejny odcinek Grand Theft Auto 3. Odcinek drugi. Wybaczcie, że tak już wyjąłem samochód, ale jedziemy znowu do Luigiego po kolejną misję.
Do you become fatigued? Does working take time away from family and social events like watching wrestling? There's an easy solution.
Ciekawe, co będzie dzisiaj.
Sue your boss. See, the great thing about this country is you can sue anyone for
Najlepiej wyłączmy sobie radio, bo denerwuje tylko.
I don't know.
Tak. Gaduła 109, 109, widzieliście to radio? Oni tam cały czas chyba gadają, nawet nie słyszałem nigdy tam ani jednej muzyki, więc to jest też trochę dziwne. Dobra. Nieważne, co to jest napisane, ludzie, ale tak, to jest nasz kolejny poziom. Ach. Wybaczcie, przerwałem. Aj. Wybaczcie, bo jestem przyzwyczajony, że tak robię. Wybaczcie, ale tam mówi, tam... A tym razem nie będę przerywał, wybaczcie. Zapomniało mi się. Ostatnio mi się coś tak śpieszy. Jedź, człowieku. Że mi stoisz. Tutaj tak. No. Więc jedziemy po taką... Nie, już wiem, o co chodzi. Trzeba zabić takiego jednego gościa. Właśnie zabraliśmy kij kij, po prostu. <laughs> Nie mogę się wysłowić. Kij zabraliśmy i musimy go tam zabić, zadźgać. Nie wiem, cokolwiek. O, właśnie zaraz dojedziemy tego kolesia. Tylko że ja go nigdy tam nie biję. Ja na niego wjeżdżam i zabijam. Tylko niech policja to najpierw to przyjedzie. Dobra, ty se przejedź. Ja się ustawię i dziękuję. Wjazd! Pięknie. Teraz mamy wsiąść jego samochód. Tak, tak, uciekaj. Wsiąść jego samochód i go przemalować.
Yes?
Jak go przemalujemy, no to mamy już leciutko jechać, ale ja wolę jeszcze przed przemalowaniem.
Yes, you are. I'm sure it's very exciting for you.
Już myślałem, że ta policja będzie nas goniła. No, zepsuła nam maskę, no to dobra, już mogę jechać szybko. Ale później jak już przemalujemy, no to musimy jechać powoli, żeby nie zniszczyć auta.
Not really. What's your name? What did you call about?
Maria, you know,
No ale zaskoczyło mnie to.
only difference, you know, but, you know, men, M-E-N.
W sensie.
<laughs> Oh, it's a dirty word, only there's only three letters.
To coś ma radio. To jest chyba Gaduła 109.
About you, you're always out on boys' nights.
Moim zdaniem.
Whoa, whoa, what are you talking about?
Bo gadają cały czas.
I'm married.
One of those convenience Job to protect you, I bet.
Pla, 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 pla.
You know more about men than I know about leopard So listen to that clever stuff and give me some advice.
O człowieku, on miał pistolet, ale nie zabrałem, bo nie jestem aż taki.
I mean, come on, I got real problems.
Niech umrze ze swoim pistoletem u boku.
You see, okay, I had this boyfriend, and at first, he was real kind to me.
Już umarł, ale no. Nie bierzmy mu tego, co jego.
He was a real gentleman, a little bit older and everything, but he treated me really good.
Tak.
And then it all went wrong, and so, I found someone else, and he seems real nice, but, he don't talk too much, so I really can't tell if he likes me.
Dobroczynny jakoś dzisiaj jestem. O, policjant. Kurczę. No, jedź.
Well, I guess what I want to know is, how do you tell if a guy's serious?
To będę musiał tak wjechać do tyłu, żeby w nikogo nie wjechać.
I mean, he treats me good, but
Ale to dziwnie zabrzmiało. Będę musiał tak wyjechać, żeby w nikogo nie wjechać.
interested in me. He's always working and hanging out with the guys.
Pięknie.
Say, you don't think he's like you, do you?
No, tak.
What do you mean, like me? Well, what are you insinuating?
Tym razem nie zapłaciliśmy.
That he's on the radio? Well, probably not.
A tak to będziemy płacić chyba z 1000 złotych czy ileś.
You're listening to Chatterbox, where your opinion matters, or at least we say that.
Puso tam jest?
Let's go over here to...
Chwila, wyjdę. Puso.
Your listeners about a once-in-a-lifetime chance to make a difference.
No, to dobrze.
There's a rally tomorrow evening at the park, starting at 7.
Jedziemy. Nie! Fu.
Although we'll be playing songs all night and all day to prepare for it.
Dobra, jedziemy.
Then, when tens of thousands have gathered in the park, we're going to march on the town hall.
Pięknie.
Laszlo, the people have spoken.
O, pojedziemy sobie.
They have said no, not in my town.
A!
So, folks, if you're listening and want to make a difference, get yourself down to the park and prepare to bring democracy back to your community.
Przejedź ich, no. Wprost.
So, what's his rally about, Joe?
O, kolejny skrót, ale tędy wolę nie jechać, bo przecież tutaj mamy pojechać, a nie skrótem.
It's about people standing up and being counted. It's about the future. It's about telling those who don't like no thanks, not in my town.
Jedziemy do kryjówki Luigiego.
Not when I have flesh in my body and hope in my soul.
To nie jest tam, gdzie my robimy misję, tylko to jest
I will not, I cannot let this pass.
And then what pass?
kryjówka jego.
It's about grabbing the town by the balls and saying, listen, son, either shut up or shut up.
Więc proszę nie mylić. Teraz mamy do garażu to auto schować.
No more
Ja ci, ale ten garaż to duży ma.
solutions to difficult problems. It's about what it means.
Kurczę.
Belief in what?
A teraz? O. Oh yeah. 4000 dostajemy, tak. Bierzemy jakieś auto. Jakiekolwiek, ludzie. O, jest. No, powiedziałem jakiekolwiek. Nie! Czerwone bądź, proszę, czerwone bądź. Daj, bo już jedzie. Nie! Jeszcze będzie, że nas aresztują tej. Tak, tak. Ale wyjeżdżałem właśnie, no ludzie. Nie moja wina, że w niego uderzyłem. No jeszcze w niego uderzyłem. No brawo, kaleko. Ech. No policja dalej, odsuń się, już cię nie chcę. Teraz już nie przełączą. Wożąc pannę Misty.
On a combo. What am I gonna do? Hey, I gotta talk to you.
O.
All right, Mick, I'll talk to you later.
Dobra, Luigi chce z nami pogadać?
How you doing?
Nie.
Your Don son, Joey Leone, you want some action from his regular girl, Misty?
Tak, Luigi. <laughs> Syn Dona, Joey.
Well, pick her up at Hepburn Heights, but watch yourself.
Tak, teraz poznamy
That's the highway traffic.
nowego naszego szefa, Joe'ego.
Now get on to his garage in Trenton and make it quick. Joey ain't the kind you keep waiting.
Joey.
Remember, this is your foot in the door.
Tak zdrobnieniu.
So keep your eyes on the road and off Misty.
Okej. Wszystko zrozumieliśmy, to możemy iść. Tak. To mam dziś samochód. No ten się już nie nadaje. O, policja już nas nie goni. Znowu taki sam. No dobra, daj. Człowieku w dziwnej czapce. Jedź po Misty. Spoko. <laughs> Sam, no jego nawet tak, ja w ogóle go z siłą nie zabiłem, a on... Nieważne, ja tylko go popchnąłem, a on umarł. Póki tutaj już jesteśmy, no to zabierzemy serduszko. Czego? Gdzie ono było? Gdzieś tutaj. O, ukryta paczka. Patrzcie. I nasze serduszko. O. Stówkę muszę mieć. Czemu ja paczki nie zebrałem? Przecież chyba muszę stanąć tutaj. O. Nie męcz się. Właśnie, z tym skinem nie umiem go robić, więc <laughs> będziemy grać normalnym. No dalej zarazek dojedź tam. No, to dobrze. No i co? Dalej? Aha, lewy shift, aha, zatrąbić trzeba. Nadchodzi. O. My trochę poczekamy. Się idzie jak ten żółw. Dobra, wsiada.
You working regular for Luigi now, huh?
No.
Car's got to drive.
I jedziemy. Zabierz Misty do Joeya. Okej. Jedziemy. O, nasze stare auto. W GTA 3 nie jest tak samo jak w GTA San Andreas, czyli od razu znikają auta w jakimś miejscu. A to dlatego, bo w GTA San Andreas jest o wiele większe miasto i od razu jak na przykład pójdziesz, nie wiem, na minutę od tego miejsca, gdzie było auto i wrócisz, no to już go nie będziesz miał, a jak gramy w GTA 3, no to na chwilę pójdziemy na przykład na 3 minuty gdzieś od miejsca, gdzie mieliśmy jedno auto, wrócimy i będzie nadal. Po jakimś tam czasie się kasuje.
Bo wiecie, gdybyśmy mieli tak zostawiać i by się w ogóle nie znikały, to by tutaj to by był śmietnik w całym świecie, mieście, no. Tak chciałem powiedzieć. Dobra. Jesteśmy u Joeya, on tutaj reperuje właśnie auta. Wchodzimy.
Joey!
Uhu! Oh yeah.
Am I gonna get to play with your big end again?
I'll be with you in a minute, Sparkplug.
No i tutaj właśnie Joey nam się
Hey, I'm Joey. Luigi said you were reliable, so come back later. There might be some work for you. All right?
wita i w ogóle i hu, jest fajnie. Skoro już jesteśmy u Joe'ego, o, proszę bardzo, 1000 dostaliśmy. To u niego zrobimy misję za chwilę. O. Co? Od piątej? Jeszcze 5 minut bym musiał poczekać. To jedziemy do Luigiego. Bo Luigi, nie, chociaż przynajmniej on nie wyprzedza, o której godzinie mam przyjechać. Chyba. Nie, bo za często ja grałem w tą grę, bo to jest mój trzeci, czwarty raz. I tak nigdy nie przeszedłem, więc nie wiem. Jeśli on ma wymagania, no to skończymy odcinek. A jeśli nie ma wymagań, no to zrobimy kolejną misję. Zobaczymy, co się da zrobić. No, zaraz dojdziemy do niego. Elka. Kolej, no to auto, widzicie? Dobra, już dwa auta, już mamy bałagan. Niemiły. O, jednak nie miał. Alfons. Huh. Ciekawe.
Some Diablo scumbag has been pimping a scuzzy bitch through my backyard.
Jakaś gnida z kampu Diablo.
Go and take care of things for me. If you need a piece, go around back of Ammunition up.
O, Diablo, fajnie. Co mamy tutaj zrobić, przepraszam? Ammunition. O, to jest powóz Diablo. Nie wiem, co tutaj mamy zrobić. Huh. Już wiem. To jest trochę trudne. Oj, oj, oj. A z amunicji to mamy zablokowane jeszcze.
O nie, ludzie, ludzie, nie lubię tej misji, ludzie, nie. Ta misja jest trudna jak nic, bo oni mają, nie powiem jakie pistolety, ale mogą zabić człowieka dwoma strzałami, więc będzie bolało. Au. No i oni jeszcze się poruszają, tutaj, no ludzie. Jak ja wam się będę zaraz poruszać, gdzie oni jadą? O, diablo! Ludzie, tutaj nigdy prawie nie występowali. Gdzie oni jadą? Koniec, koniec z wami. Gincie. Ja zawsze tak to robiłem. O nie! Zabrali inną taktykę! Inną taktykę obrali ludzie! Aaaa! Ludzie, inna taktyka!
They never take a break.
What the fuck?
They just disco dance and dam build. It's crazy.
Jeszcze... O! Ten jeden leży.
Join us. You're locked on Lips 106.
Jest, jednego zabiłem. Ale co z tym drugim? Wow! Huh. Spoko. No i pierwsza śmierć. No. Tak, tutaj macie wszystko. Jest załatwione i w ogóle oni jadą i nas ratują i w ogóle. No i misja, którą właśnie wykonałeś, zostanie uznana za niewykonaną. Tak. No. Wiecie co? Najpierw pojedziemy do Joe'ego. Później zrobimy tą misję. Następnym razem, ale kiedyś to ja tak zrobiłem, że ja ze swoim autem się kryłem, a oni strzelali po prostu w to auto. Zaczęło płonąć, ja uciekłem i oni zostali przy tym moim płonącym aucie i zostali zabici. Gdzie ja wjadę? Dobra, idziemy do Joe'ego. Ostatni obiad Majka Buźki. Spoko.
In a moment, sweetheart. I got a little business to take care of.
Dobra, zobaczymy.
I got a little job for you, pal. The Forelli brothers have owed me money for too long, and they need to be taught some respect. Lips Forelli is stuffing his fat face in the St.
Też znowu Joey ma do nas sprawę.
Mark's Bistro, so steal his car and take it to 8 Balls Town.
Ciekawe co teraz. Aha, ja wiem co to jest. To jest łatwe.
You know 8 Ball, right? Once he's fitted it with a Bomb, go park the car then sit back and watch the whole show.
To już wiem, jak to zrobić. To jest akurat łatwa misja, nie taka jak wtedy.
Hurry up, you won't be in forever.
Najwyżej tamtą zrobimy następnym razem. A, i to jest właśnie misja na czas. Teraz to auto muszę jakoś wyciągnąć.
So, there you go.
O, tak. Go, go! Go, go! Na misję, go, go! Odsuń się, człowieku. Jaki nieprzyjemny gościu, no. Jeszcze tylko straciłem przez niego czas. Zgin! O, odpłaciłeś. Już na niego nie jestem zdenerwowany. Gdybyś tak mi dał teraz znowu z 6 minut, no to bym się cieszył. A to na szczęście jest blisko na razie. Jeśli nie wiecie, co to jest 8 bal, no to zaraz się dowiecie. Z tego co pamiętam, no to jest takie coś. Takie coś, tak? A już wiem, co to jest, no. Wiem, wiem. Się nie martwcie. I bierzemy tego człowieczka auto. Suń się. I widzicie, to wasze na radarze, to jest ten 8 bal i to jest taka bomba, że jak aktywujemy i ktoś wsiądzie do tego auta, to wybucha. Ale musimy uważać na to auto, bo jak zniszczymy, to musimy jeszcze sprayem zrobić. Niemiłe to by było. Ludzie, powoli jedźcie. Nie negatywnie, nie negatywnie ludzie. Ty też zarazek nie negatywnie jedź, bo zaraz będzie. Ładnie. I ostatnio tak robiłem właśnie w GTA 3, że robiłem tak jakby prawko jazdy, czyli jechałem tak jak normalni ludzie. Nawet fajnie się kieruje w GTA 3. Troszeczkę czasami trudno jechać. Powoli. Uwaga. I tutaj wjeżdżamy i nam dają do samochodziku bombę.
Has your marriage gone stale?
Za to się płaci, ale chyba na tej misji nam tak nie zrobią, żebyśmy zapłacili.
Looking to add a little adventure to the monotony of monogamy?
No ale zaraz zobaczymy.
Hello, I am Fernando Martinez, founder of Fernando Martinez, a revolutionary way of saving your marriage.
Chyba nie musiałem płacić, nie wiem. 0 albo lewy cytyl control.
We understand how two kids and a mortgage can take the passion out of your life.
Cytyl mówię tylko wtedy, kiedy mam zły dzień, a kiedy mam dobry, no to mówię control. <laughs>
I've got 3 kids, 2 cars, and a mortgage.
Tak.
My love life was going stale, even before my wife's car accident.
Taki już jestem i nic to nie zmieni.
Then I called New Beginnings. Thanks to Fernando, I'm still married.
Ponieważ taki już jestem.
But on Wednesday afternoons, I meet Barbara at the motel by the turnpike.
O, dobra, jedziemy.
See? The passion just back.
Taka mini ciekawostka na przyszłość.
Feeling married is safe. And his kids will have a daddy to look up to. Call New Beginnings today.
Ja akurat mam dobry dzień, więc mówię kontrol. Czy teraz akurat mamy rekolekcję w szkole.
555-9292. It will be a miracle. I guarantee it. Fernando's New Beginnings.
<laughs> Jaki człowiek.
We turn an ending into a new beginning.
Akurat mamy teraz luzy, więc jest zupełnie dobrze.
Are you bored with man's best friend?
Zadania domowego
I'm sorry, Fido. We're gonna have to drown you.
Why not try man's first cousin?
nie ma w ogóle prac w szkole.
At PetsOvernight.com, we've got every prop you can stock, from spider monkeys to gorillas.
Dzisiaj mieliśmy tylko występ, ale był fajny nawet. No i w kościele siedzimy godzinę i 20 minut,
You'll love your new best friend.
Mommy, Ginger bit me.
czyli półtora.
Oh yeah, then you just bite him back then, okay, honey?
Ale dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest półtora godziny, no to mówię.
PetsOvernight.com, delivering real bundles of love in a box.
Znaczy godzina i 30 minut to jest półtora. No.
This is Hit Radio.
Ludzie. Uff, no i już jesteśmy blisko.
Station 900 radio stations, 300 TV stations, 4 networks, 3 satellites, 10 senators.
O, zostało nam jeszcze dużo czasu. Nie!
Hit Radio.
3 minuty całe, to wiecie.
You're listening to Hit Radio, Music for 60 years.
Nie, jakbym miał teraz jeszcze pójść po spray, na przykład bym się też przez coś na przykład
Taking you through another set of non-stop rocket.
uderzył, to by była klapa. Dobrze, ja to zaparkowałem nie w miejscu, bym nie miał jak... Znaczy w miejscu. Nie tam, gdzie się wjeżdża. Znaczy kontrol. Przecież mam dzisiaj dobry dzień. I teraz idzie sobie człowiek, taki pewny człowiek. Ale chyba mi wybaczycie, że nie zrobiłem tamtej misji z Luigi, bo była trudna. Dalej, człowieku. Ten gość jeszcze ucieka, jakby już miało wybuchać tej. Tak, explode, dobrze piszę. Marcos Bistro, and till you explode. No, eksplodujesz. Uuu, i nam się udało. 10 tysięcy. Oh yeah. Proszę bardzo. Co? Jedna gwiazdka za to, że zniszczyłem auto? Wiesz co, szybko daj samochód i wiesz co, lepiej ucieknę. Co to za... No bo już myślałem, że dwie gwiazdki mam. Gaduła, nie? Wyłączmy w ogóle wszystko. I pojedziemy zapisać grę.
Te auto właśnie, które jest przede mną, to szare, to ono jest jedno z najlepszych aut. Kurczę. <laughs> Jest jedną z tych aut, które są najszybsze w tym mieście. Drugim autem jest samochód Diablo z tymi ogniami. Wiecie chyba o jakie mi chodzi. Jeśli nie wiecie, o to trudno, a jeśli wiecie, to super, ale tam to też jest szybkie w tym mieście. Człowiek! No i patrz, co przez ciebie zrobiłem. Nie będę miał auta zapisanego przez ciebie. Ktoś pożyczy auto? Fuck. Przecież nawet broni nie mam, zapomniałem. Była śmierć przecież. Da mi ktoś auto? O. Idzie taki, który wybawia ludzi. Szybciej! Jedziesz jak... Nie wiem. O, jeszcze wyglądasz jak jakiś kaskader. To nie dziwię się, że nie potrafisz jeździć samochodami. Motorem się nauczy jeździć. O, jedziemy. O, przynajmniej będziemy mieli pałkę. Kurczę. Ale jak na razie to broni nie będę miał, najwyżej jak nam się odblokuje ammunition, no to sobie zrobimy. Dobra, więc... No, więc ja was żegnam i mam nadzieję, że wam się podobało i dziękuję za oglądanie i na razie do następnego odcinka. Do zobaczenia.